To powiedz mi, Pudzian, kto ci jeszcze zapierdalał od tyłu w anal? Matka, babka, dziadek, stary sąsiad, kot, pies i kto jeszcze? No wiesz, ja nie będę się tu chwalił, ale sam George Bush chciał, żebym mu pociągnął. George ostatnio był u mnie na bibie. Wziął ze sobą beczkę kreatyny firmy Kreatyna, ale ja nie panek i waliłem spirol. No ja też miałem przypadek, że kumpel dał mi 20 zł i chciał kupić 500 gram kreatyny zmieszanej z dekstrozą i amfetaminą. Wyśmiałem chłopaka i skroiłem mu ten hajs. Chłopak groził mi policją, ale Kuciński już się boi do tej naszej meliny przychodzić, bo ostatnio jak go Jorgul statkiem dorwali, to chłopak strzelił omlet na ciepło prosto w twarz swojej dziwki Paulinki. Paulinka z Częstochowy, tak, tak, to ta jebana szmata. No znam kurewkę, spierdalałem ją jak zapierdalała na czworaka, jebana się wyrwała, ale nic jej to nie dało, bo w polowaniu na pizdeczkę nikt nie jest ode mnie lepszy. Wiesz co, ja to bym wolał zasadzić kał w mordę zakonnicy, bo nie jarają mnie dzieci, nie śmierdzą nawet śledziem. No tu się muszę zgodzić, ale zakonnice odgryzają na pled i fromage w poszukiwaniu lepszych alternatyw seksu oralnego. Ja chcę tylko, żeby było jasne, że jestem katolikiem ruchającym wszystko co się rusza i manuszki, bo lubię oblizywać pot i grzyby między palcami starych pań. To tyle ode mnie, mam nadzieję, że w końcu zamkniesz mordę raz na zawsze i nikt już nie będzie musiał oglądać tego śmierdzącego programu.